Celem piątkowego spotkania w siedzibie Starostwa Powiatowego w Kościerzynie było przedstawienie najważniejszych dokonań samorządu powiatu kościerskiego w okresie 2 lat swojej kadencji. Wśród tematów, jakie poruszono na spotkaniu, pojawiły się kwestie związane z edukacją i oświatą, rynkiem pracy, infrastrukturą drogową oraz współpracą z samorządami.
Dzisiaj możemy z sukcesem powiedzieć, że udało nam się spłacić zakładane środki finansowe w ramach oddłużania ponad 8 milionów złotych, a również zakładaliśmy w programie postępowania naprawczego tylko pół miliona na inwestycje, a tutaj również mamy środki ponad 2,5 miliona złotych. Jest to ogromny sukces, który ma podłoże w postaci ciężkiej pracy Zarządu Powiatu Kościerskiego i determinacji i odważnych działań, niekoniecznie popularnych w ramach naprawy sytuacji finansowej powiatu.
Na piątkowym spotkaniu nie mogło również zabraknąć zagadnienia dotyczącego finansów powiatu kościerskiego i wdrożonego na początku 2015 roku programu postępowania naprawczego na lata 2015-2017. Plan ten zakładał m.in. zwiększenie dochodów ze sprzedaży majątku, ograniczenie wydatków związanych z promocją, jak również zrestrukturyzowanie zadłużenia powiatu.
Dzisiaj możemy pochwalić się dobrą współpracą z samorządami gminnymi. Możemy wspólnie realizować nasze działania w kierunkach planu transportu drogowego, w kierunkach wspólnych realizacji inwestycji i tutaj ogromne podziękowania ze strony samorządu powiatowego w kierunku wójtów i rad gmin za to, że wchodzą w partycypację finansową na rzecz infrastruktury drogowych.
Stan zadłużenia powiatu kościerskiego na dzień 9 grudnia 2016 roku wynosi 31 705 244 zł.